Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ktoś zapytał w komentarzu, jak powiedzieć 2 razy 3 jest 6. Robimy to banalnie, niemal tak samo jak w języku polskim, czyli dokładamy tam słowo razy. A jak jest raz w języku angielskim? Time, tak? Na przykład 10 razy to jest 10 times. Czyli jak to powiedzieć? 2 razy 3, czyli 2 times 3 is 6. Ale można też zrobić to drugim sposobem. Można powiedzieć 2 pomnożone przez 3 równa się 6. A jak jest mnożyć? Multiply. Ale tam jest pomnożone ny na nety ta te, czyli imiesłów bierny. Tutaj mamy czasownik regularny, czyli dokładamy końcówkę ed. Czyli 2 multiplied by 3 is 6. Zapraszam przed ekran. Czyli jeszcze raz 2 razy 3 równa się 6. 2 times 3 is 6. Uważamy na wymowę. Is, nie is. To czytam przez krótkie i, czyli y, no i jeszcze z, czyli is. A to czytam też przez krótkie i, czyli przez y. 6, a nie jakieś six. Czyli 2 times 3 is 6. Albo ten drugi sposób, 2 pomnożone. Tu jest właśnie to ed. 2 multiplied by 3 is 6. I tu przykładowo znalazłem jakieś mnożenie od native speakera. Pan mnożył 7 razy 3, potem jeszcze dodawał 1, to to powiedzmy jest nieważne. Generalnie mamy 7 razy 3 równa się 21, z tym, że akurat powiedział na odwrót, czyli najpierw 3, czyli powiedział 3 razy 7 jest 21, czyli 3 times 7 is 21, a potem jeszcze właśnie dodawał tą jedynkę. I posłuchajmy.
So 3 times 7 is 21.
Jeszcze raz.
So 3 times 7 is 21 plus.
Dzięki, trzymajcie się.